Zajęliśmy im mieszankę. Zaraz będzie góra, panowie, zobaczymy. Tu u nas nic się nie dzieje. Sąsiad chyba jeden zlikwidował, bo nie widzę wcale nie gania. Gdzie to? Kończatych nie wypuszczamy. Kończatych nie wypuszczamy. To jaszcząb bije. Te sobie siedzą. Dobra, zobaczymy, co będą potrafić. To nasze pójdą w górę prawdopodobnie od razu. Zobaczymy. Ej, nasze nie poszły, co się stało? Ej, to coś to nie gra. Chyba wczoraj wymęczone były.
A co tu wypuściłeś?
No wszystko, te bociany to wszystko.
A gdzie jest Tipler?
Jest i tipler na górze. I nawet nie zrywa. <clears throat> Panowie, macie rację, że zaraz ich wyganiam szmatą, czy co. Ma gołąb obejść, wrócić, jak nie wróci, niech idzie do ludzi. Już tak miałem raz. Zostały gołębie, po tygodniu była ścinka z Bormanem, złapał czterech. I co to z tego? Dobra. Dawać dzieci w górę. Zmęczone szmaty. A tamte siedzą na dachu. E, Tipler trochę chodzi, widzę, ty. Tipler trochę chodzi. Bocian słabo. Żałobniczka troszeczkę się rozganiała, została tylko jedna, samiec zginął.
Będzie trzeba sam zakupić.
E, patrz, ten Tipler tu się nadaje, zobacz, zobacz. Tipler się nie nadaje.
Patrz, tu ten bocian chyba. O tu.
<laughs> Bocian sam siada, patrz.
Zobaczymy, czy siądzie.
Gdzie? Niech to idzie do ludzi. Bocian się nie nadaje.
No i coś tam chodzą.
Ale coś tam chodzą, widać. Ruszać się tam. A nie. Przyjdzie jaszcząb, zaraz wyłapie. O, bocian już ściąga po dachach. Patrz, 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 patrz.
Ten Tipler nie, nie chodzi tak źle.
Bocian słabo. Murzyn też, patrz, już na dach. Coś i nasze dzisiaj słabo, coś im, coś im, coś im. Chyba wczoraj miały za dużo. E, Typler się rozchodzi, Typler jeszcze daje, daje trochę. Bocian to słabiak. To trzeba kiedy te jasne wziąć na loty, zobaczyć co one tam na jakie dwa kilometry. Zobaczyć co oni będą potrafić. A jasne mądre są. No już jeden odcina ten jasny. Tyle czasu u nas jest i odcina. Sporo u nas chodzi i odcina wraz.
Właściwie co ten Tipler?
O, Typler się rozbujał, widzę. I ciemny też, o, tu chodzi.
A bocian słabo.
Bocian to słabiutko. Bocian słabo. O, bocian sam szedł. Dzień dobry. O, idzie jasno, patrz, patrz, patrz. Zaraz będzie miał bociana. Zobacz, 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 zobacz. Nie?
Uciekł w ostatnim momencie.
Dobrze, że żem klasnął. Opa, idzie. Już by go miał. Ale jak się rozbujał od razu bocian. Zobacz. Dobrze, głodny. Chce mu się jeść. O, zaraz w murzyna uderzy, patrz. Ale zobacz, jak się rozbujały teraz ten bocian, jak się rozbujał, zobacz. Znowu atakuje, pa.
Pa.
Znowu atakuje, patrz.
Gwizdaj, gwizdaj, albo coś.
Idzie za bocianem, patrz, idzie za bocianem.
Nie, teraz za jasno idzie.
Wrony przyszły, to już teraz nie weźmie. Ale patrz, jaki, jak atakuje.
Patrz, tam idzie nisko murzyn, że go nie wziął.
Zaraz go weźmie murzyna. Jak się zmrowił. O, pa, typlera dygnie.
Nie, nie.
Pa, idzie, za, poszedł, poszedł za typlerem, patrz.
No uratowałem mu życie bocianowi.
Tyle brakowało.
Minimalnie brakowało, by go wziął.
Bo tam te drzewa były. I ten poszedł w prawo, ten w lewo i, się, i go nie złapał tak. Patrz, idzie. Bocian będzie chodził.
E, to będą chodzić. Ten murzyn też, też będzie chodzić. Zasiedziały. Nie gania może ktoś.
O, nasz świat.
No murzyn da.
O, jednak.
Gdzie? Ucz się chodzić. Ale on się rozbuja. Patrz, bocian tu klepie. Patrz, klepie, klepie. No widzisz, uratowałem cię, bocian. A gdzie nasze? A tam poszło.
Gdzie?
Tam.
Gdzie, co?
Hmm.
Nie, chodzi mi o bociana.
A tu chodzą nisko. Zaraz Borman ruszy i będą siadać.
A gdzie Tipler?
Tu idzie tu.
A Tipler najlepiej chodzi.
Tylko że on tak jakoś wolno chodzi.
O patrz, jak się w, w, za tego, za dachu.
Im żałobniczkę im na dosiad ruszy, to by zaraz siadły. Nasze tam, te tu.
No ale nie chodzą jakoś źle. Na pewno lepiej niż tamte, co murzyny kupiłeś ostatnio.
Tak, to murzyny kupiliśmy. Tamte to już całkiem były dachowce.
Mało brakowało.
Gdzie zamiast to uciekać od razu?
Nie, ale uciekał mu trochę, ale myślałem, że go weźmie. To też nie jest Budapeszt. A jak głodny, to i Budapeszta weźmie.
Tipler daje, o zobacz, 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 zobacz.
Był samiec, żałobnik. Ale taki gruby był, niski na nogach i czterdzieści złotych.
Nasze też coś słabo, coś im... Nie chce im się chodzić.
Już dziesięć minut dają.
Wczoraj za, za długo chodziły.
Ale to był chyba młody jastrząb, mi się wydaje. Że go nie wziął, tego bociana.
Nie, bo, bo czemu uciekł? W inną stronę całkiem poszedł. Wziąłby go. Co musiał czuć ten bocian? Teraz. Już zestresowany i pewnie gdzieś siadł.
Nie, bociany tam to już gdzieś siadły po dachach.
Gdzie one są? O tu.
Ale nikt nie gania. Nikt przez, każdy przestał ganiać.
Słońce idą.
Niech idą. Całe miasto niech idą. Sąsiad tu koło mnie chyba zlikwidował te żałobniki, co miał i tak dalej. Widzę, nie gania. Ale coś tam przywiezie na pewno. Słaby targ był w Rykach. Musiałem jechać do Ryk, pszenicę kupić gołębią. I jak zwykle coś tam kupiłem. No, nasze się wybierają, widzę. Niedługo się wybiorą. O patrz, poszły. <laughs> Ej, za daleko są. Pa, jak poszły. Zobacz. Zaczynają wybierać powoli. Dobrze, dobrze. Jakby teraz sąsiad ruszy, ruszy, to była ścina.
Nie, za bardzo. Musiałem w jego podejść tu.
Ale ten, co dwieście metrów u nas mieszka koło nas.
A.
Już by dawno była ścina. Pod słońce zaszły.
Już ich nie widać ich.
Daleko. Musisz tam wyjść gdzieś.
A nie będzie ich widać, bo one tu chodzą.
Daleko są. Ale poszły ładnie.
Oj, patrz, no zlikwidował Gania!
Gania?
Nie, co to chodzi tam?
To nie jego. Gdzie to? To pocztowe chyba.
A. Tak nad nim?
Czy Gania?
O, tu idą nasze.
Gania chyba. Poczekaj.
Nie wiem.
Nie, to chyba nie jego. Ale ktoś pali. Patrz, nasze się wybiorą. Jeszcze trochę i się wybiorą. Jakby słonko teraz wyszło, to by poszło. No, Wczoraj nie chciały siąść, długo chodziły. Nie wiem, z dwie godziny chodziły. Czy ich przepłoszyło coś, czy co? Zaraz siądą, to ich zamknę. Ten jaszcząb bije. No i to są gołębie ganiane, a nie tam. A ta, ale jasny, ten jasny jest dobry. Tyle czasu u nas chodzi, wraz odcina.
No to wywieź go, dzisiaj ładna pogoda jest.
No jaszcząb bije, coraz się nie lotuje gołębi. No.
Ta, w zimę nie latowałeś w tamtym roku?
Lotowałem, ale to ten jasny jest kozak. Ale jak mnie zdenerwują, to dzisiaj pójdą trzy sztuki na lot. No, zobacz. One się wybiorą. Poczekaj, niech tylko przyjdzie wiaterek taki, co będą krążyć i pójdą. Jasny jest dobry. Jaśniak dobry jest. Jest ich chyba czterdzieści czy więcej. Ale kończatych nie ganiam wcale, bo to mówię, jaszcząb bije.
czternaście minut dają. Długo.
Ty gdzie to długo? To na nich to jest jeszcze poczekaj, zobaczysz, będziesz godzinę stał.
To się okaże.
Będziesz godzinę stał i będą, będą tak chodzić. No już teraz się kończy szczepionka już im.
Już się skończyła chyba.
Tak, już się skończyła. Ale pogoda, żeby takie słoneczko troszeczkę wyszło, to i poszły dalej. Patrz, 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 patrz. Zobacz, ile odchodzą.
Nie, wracają się.
Już by z sąsiadem była ścina, jakby sąsiad ruszył, już by była ścinka. Zobacz. Zobacz, jak poszły na niego. Patrz. Ruszy? Nie ruszy. E to.
Zawracają się cały czas.
Do nich by się przydało trochę murzynów więcej, to by wirowały i by ich danie. Dalej by ich brały. Ale nie chcę, już wystarczy tyle tych gołębi. Siedzą w gołębniku, sprzątania w kółko. Przyszły na mieszkanie. No, bociana z tamtym nie widać. Ani jednego. Dobra, panowie. Pozdrawiamy, bo tak będą chodzić i chodzić.